Siemano, siemano widzowie, witam was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku z Pet Simulator 99. A w dzisiejszym odcinku zainwestujemy sobie 5000 robuxów w nowego Forever Packa. No i klasycznie postaramy się trafić Titanica. Ale czy nam się to uda, tego dowiecie się już za chwilę. Także ty, mój drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie tutaj łapkę w górę, subskrypcji, zapraszam cię do oglądania. I ogólnie jestem świeżo po update'cie, wyszedł 7 godzin temu, skończyłem dopiero live'a, jest pierwsza w nocy. No i postanowiłem sobie nagrać Forever Packa. Odcinek pewnie wrzucę, znając życie, nie wiem, koło wtorku, poniedziałku, ale mówię, trzeba kupić, póki wszystko jest drogie, widzowie. Dlaczego? Boosty są bardzo drogie, na przykład ten kosztuje 3 miliony, ten kosztuje 14 milionów, a pamiętam z mining eventu, że nie kupiłem w pierwszy tydzień Forever Packa i bardzo tego żałowałem, więc teraz postanowiłem, że od razu kupię Forever Packa. Załadowałem 5000 robuxów, kupujemy, trafiamy Titanica, dużo boostów sprzedajemy, no i postaram się kupić Gargantuana. A propos Gargantuana, kto był na live, ten wie, prawie udało mi się, widzowie, kupić Gargantuana za 100 bilionów i sprzedałbym go automatycznie za 200. Więc brakło mi sekundy, żeby zarobić 100 bilionów, ale to już może wam kiedyś nagram odcinek z tego, zobaczymy. Póki co, nie gadamy, zaczynamy otwieranie tego Forever Packa. Co dostajemy na początku? Może powiedzmy, co tu w ogóle jest. Klasycznie Titanic Hydra Axolotl, Huge Hydra Axolotl, nowe Huge Jelly Hydra, nowe Exclusive jajka oczywiście, mamy boosty, które jeden chodzi po 7 milionów, drugi po 9, trzeci to nawet nie wiadomo. No i tak naprawdę chyba tak naprawdę to tyle. Więc co, już nie gadajmy, za 50 Robux kupujemy pierwsze buściki, na pewno nam się przydadzą. Z racji tego, że jest nowy Factory Event, który gram sobie wam powiem, jest bardzo fajny. Taki może trochę nudnawy event, ale mi się dosyć podoba. Dobra, kolejne boosty, potem sobie musimy podliczyć, ile to wszystko będzie warte. Crystal klucze, damage boosty, no i te speed boosty, po ile one chodzą? Po 7 milionów, okej, te ceny naprawdę są korzystne, wam powiem, więc cieszy mnie to. Te boosty sobie ładnie sprzedamy, nawet może parę bilionów na nich zarobię. Potem sobie podliczymy, póki co wydajemy kolejne 100 robuxów, zobaczmy, czy na naszym horyzoncie w końcu pojawi się jakiś huge pet. Powiem wam tak, że ostatnio ciągle kupuję te Forever Packi po 5000, czasami poza odcinkami kupuję za tysiaka i dawno nie trafiłem nawet huge peta. Ostatnio chyba te dwa na Jankaty trafiliśmy w Forever Packu, o ile się nie mylę, bo tej hydry jeszcze nie udało mi się trafić, więc dzisiejszy cel, musimy ją na pewno trafić. I ogólnie sorry, jeżeli ciszej bym mówił, ale tak jak mówię, no jestem po 9-godzinnym streamie, jest pierwsza w nocy, tak dokładnie pierwsza 20, więc mogę tak trochę ciszej mówić. Póki co odbieramy książeczkę, kolejne 5 buścików, TNT Crate'y i Rainbow Mini Chesty. Czy na horyzoncie coś ciekawego się pojawia? Powiem wam kiepsko, póki co nic, więc lecimy dalej, 250 Robux wydajemy. Może za 250 Robuxów coś lepszego nam się tu pojawi, uwaga, zobaczmy. Książeczka na coiny, na diamenty, te kluczyki, kolejne buściki. Ej, nawet jajuszka nie mamy, czajcie to, wydajemy tym razem 400 Robuxów i na razie póki co nawet jajka nie mieliśmy. Panie Prestonie, proszę tak nie robić.
Ja tu poproszę, żeby no, pierwsze jajuszka się pojawiły, ale to nawet nie za 400 robuxów, widzowie, bo jak widzimy, tutaj jest znaczek Robuxa, czyli będę znowu musiał wydać robuxy na nowe jajka, no dobra. Diamond Seedy, TNT Crate oczywiście, poteczki, przepraszam, książka, teraz poteczki. No i tu już troszkę lepiej, tu już troszkę lepiej, bo mamy trzy jajka. Teraz jajka są strasznie drogie, więc widzowie, w tym odcinku wyjątkowo nie wiem, czy będziemy je otwierali. Jest bardzo, ale to bardzo duża szansa, że ja te jajka sprzedam, więc będziecie musieli mi wybaczyć. Jeszcze nie jestem pewien w 100%, ale jest bardzo duże prawdopodobieństwo, bo te jajka po 150 milionów chodzą, czajcie to? Takie trzy jajka, które teraz odebrałem, są warte 450 milionów gemów. Tak, 450 milionów gemów, więc całkiem sporo. Dobra, póki co Exclusive Daycare slot, no i co, może jakiś huge pet powoli, co, panie Prestonie, bo już mi tu robuxów ubywa i zaraz mi się skończą. Treasure Hunter poteczki, kolejne damage boosty, okej, widzę kolejne jajka na horyzoncie, ale znowu trzeba wydać robuxy, coś, czego nienawidzę, bo takie 4,5 koła robuxów, widzowie, kosztuje 300 zł, jakbyście chcieli kupić. A ja tak w sumie co tydzień teraz wydaję po 300, więc kolego, no zostaw tutaj łapkę w górę. Może akurat jak wbijemy 1000 łapek, to akurat portfel mniej będzie bolało serduszko. Nie wiem, co ja gadam. Ale dobra, lecimy dalej. Kolejne poteczki niepotrzebne, kolejne poteczki. No i tutaj za 800 robuxów mamy coś fajnego. Mamy 6 boostów za 54 miliony. No i 4 jajka, okej, to już się nawet opłaca, szczerze mówiąc. Bo za 800 robuxów dostaniecie co najwyżej dwa jajuszka, jakbyście normalnie kupowali. Tu już bym powiedział, że jest spoko, odbieramy to na pewno. No ale ja już bym poprosił jednak pierwszego, chociaż huge peta. Jeżeli nie Titanic, to huge pet niech się pojawi na horyzoncie. Proszę, panie Prestonie. Ostatnio z exclusive jajek nic mi nie dajesz, to może Forever Packu w końcu mi tutaj odda, zobaczmy. Tu nic nie mamy, okej, mamy chest breakera, Jezu, jak one spadły, z 50 czy tam 40 milionów do 18 już spadły. No ale co się dziwić, no nie ma już chest ride'a, no to nikt ich nie potrzebuje. Exotic flagi odbieramy, crystal klucze, no i 1000 robuxów, przedostatnie kliknięcie. Co tutaj już widzimy? Widzimy nowe jajka, dobra, fajnie, jajka są bardzo fajnie, będę mógł je sprzedać, parę bilionów dodatkowe sobie zarobić, okej. Przedostatnie kliknięcie dzisiaj i mamy huge peta, Jezu, ja już się ucieszyłem, że mamy Titanica, ale okej, mamy pierwszego huge peta, więc odbieramy chest breakera. Jest to Jelly Hydra wersji golden, okej. Myślę, że za 300 milionów na spokojnie ją sprzedamy, więc odbieramy dalej. Póki co, dwa jajuszka, kolejne dwa jajuszka, no i ostatnie kliknięcie tak naprawdę. Ech, boli, widzowie, boli to, że Forever Pack otwiera się sekundkę. Póki co dostaliśmy 8 jajek. Czy ja chcę to zostawiać? To jest, widzowie, bilion tak naprawdę. Wiecie co? Otworzymy to raczej. Raczej otworzymy, ale zanim to ostatni raz wydajemy robuxy. 1200 robuxów, dobra. Zanim kupię dalej Forever Packa, zredeemujmy sobie te piękne jajuszko. Zobaczmy, jak ten huge pet w ogóle się prezentuje. Bo szczerze nawet go jeszcze na Trading Plazie nie widziałem, więc let's go, rośnie jajuszko. Szkoda, że nie z Titanikiem, ale przynajmniej z huge petem. Jelly Huge Jelly Hydra, boże, Golden Huge Jelly Hydra.
Czy w wersji Golden jest ładny? Powiem wam, nie wiem, jaki jest normalny. Okej, pomarańczowy, tu mamy żółtego. To są chyba pierwsze huge w wersji Golden, które nie będą dla mnie brzydkie. No, jest nawet całkiem ładny, wam powiem. Mam nadzieję, że drogo go sprzedamy. No dobra, dokończmy już Forever Packa i zobaczmy, czy mamy szansę jeszcze na Titanica. Uwaga, ostatnie free kliknięcie, więc mamy boosty, kolejne boosty. Tym razem Rainbow Mini Chesty dostajemy, Factory Speed. No i uwaga, ostatnia szansa na Gargantuana, przepraszam, Titanica. No i niestety go znowu nie mamy. Kolejny Forever Pack, którego zainwestowałem 5000 robuxów i znowu nic ciekawego nie zdobyłem. Powiem wam, że ostatnio te Forever Packi mi niestety nie lubią. A na przykład mój widz dzisiaj kupował Forever Packa za 1000 robuxów, czy tam 1000 coś i zdobył Golden Titanica, więc no powiem szczerze, zazdroszczę szczęścia, zazdroszczę. Tą hydrę bym chciał do swojego ekwipunku. No i dobra, wiecie co, ja te jajka chyba otworzę, chociaż dzisiaj otwierałem 200 jajek tak naprawdę, bo tak jak mówię, nagrywam świeżo po update'cie, ale jak już zostały te jajuszka, nie będę ich sprzedawał, nie ma co sprzedawać. Let's go, otwórzmy sobie na początku dwa takie luźne, może tutaj nam coś ciekawego wyrośnie. No, na pewno wyrosły dwa ekskluzywy na sam start. Witam serdecznie w moim składzie, witam cieplutko. Ładne są te ekskluzywy, nie ma co mówić. Tutaj akurat te jajko ogólnie jest bardzo ładne. Titanic jest całkiem spoko, ale Gargantuan to jest cudowny, wam powiem. No on jest naprawdę przesłodziaszny. Taki dosłownie król troll, coś takiego po prostu. Ogólnie król bestia niby się nazywa, co nie? Ta, król bestia. Więc co, może go trafimy, let's go. Kolejne dwa jajuszka, tak, ja wiem, że mógłbym otworzyć wszystkie naraz, widzowie, ale jakoś tak mnie kusi, żeby otwierać po dwa, bo wtedy może coś wypadnie. Dzisiaj, widzowie, otworzyłem jedno jajko, udało mi się trafić huge peta, więc jak może ja będę otwierał po dwa, też chociaż tego huge peta trafię. Let's go, kolejne dwa jajuszka otwieramy i w sumie może jeszcze raz dwa, a na koniec trójkę otworzymy. Zobaczmy, czy chociaż jedno zacznie rosnąć. Naprawdę, jak wyleci huge pet, już będę zadowolony, bo przypomnę, te jajka były warte bilion. Więc no tak jak mówię, w tych czasach strasznie dużo. Dobra, ostatnia dwójka i na koniec otworzymy trójeczkę. Let's go. Ostatnie dwa otwieramy, zobaczmy, czy chociaż jedno zacznie tutaj rosnąć. Niestety jedno nie, a drugie również nie. Dostajemy Snuggle Beast, coś w tym stylu. No dobra, no to została ostatnia trójka, nie ma co przedłużać. Let's go, otwieramy ostatnią trójkę i sprawdźmy, co tutaj będziemy mieli. Niestety, widzowie, ani jeden huge pet nam nie poleciał. Jednak klasycznie, mówię to co odcinek z Forever Packa, mogłem te jajka sprzedać. Chyba nigdy z Forever Packa, jak otwieraliśmy te jajka, nie wyleciał nam żaden huge pet, zauważyłem. Teraz już mam taką nauczkę, że jak będę miał jajka z Forever Packa, to chyba będę musiał je sprzedawać. Ale dobra, podliczmy sobie w ogóle, ile te wszystkie boosty są warte, bo one są całkiem drogie i na pewno będę musiał je sprzedać. Więc tak, tutaj mam 60 milionów, tu mamy 130 łącznie, 140, uznajmy 200 milionów, 400 milionów. Tego nie wiem, uznajmy 50, czyli 450, 600, około 600 milionów mamy, okej, nie ma tragedii. Tego huge'a sprzedam powiedzmy za 400, te ekskluzywy, łącznie z tego Forever Packa mam bilion. Miałbym 2 biliony, tylko tak jak mówię, no otworzyłem jajka, więc no jak na wydane 5000 robuxów, szczerze, nie jest źle, nie jest źle. 2 biliony za wydane 5 koła robuxów. Moim zdaniem całkiem spoko, wiadomo, mógł być jeszcze Gargantuan. Co ja mam z tym Gargantuanem? Chodziło mi oczywiście o Titanica, ale no, może nie dzisiaj, może następnym razem się uda. Nie będę wam już, widzowie, odcinka przedłużał, bardzo wam wszystkim dziękuję za oglądanie tego cudownego openingu Forever Packa. Na zakończenie zróbmy sobie konkurs, mianowicie rozdajmy, nie wiem, 5-6 losowych huge petów. Jeżeli chcecie wygrać, pamiętajcie, obowiązkowo łapka w górę, to bijmy tutaj takie 888 łapek, byłbym naprawdę bardzo wdzięczny. Subskrypcja kanału z dzwoneczkiem oraz komentarz z waszym nickiem. Pamiętajcie, komentarz z waszym nickiem musi być prawidłowy, bo już często się napotkałem na osoby, które podają nick i on nie działa. Więc pamiętajcie, odpalcie dobrze mailboxa i podajcie wasz dobry nick. No i oczywiście na kolejnym odcinku ogłosimy sobie zwycięzców. A propos zwycięzców, na ekranie teraz macie ostatnich. Serdecznie mordeczki wam gratuluję i nagrody już poleciały do waszych mailboxów. A póki co to na tyle, bardzo wam dziękuję za oglądanie jeszcze raz odcinka, życzę wam wspaniałego dzionka albo wieczoru w zależności, o której godzinie to oglądacie. Ja na dzisiaj będę zmykał, no i słyszymy się w kolejnym odcinku. Do zobaczyska i papatki, elo, elo, puu!